Siemanko, szanowanko, z tej strony progamer. Witam was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj krótka taka opowieść, krótka pogawędka. Więc witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku robimy materiał z testowania Samsunga Galaxy S24 Ultra w warunkach nocnych. I jakość widzicie teraz na bieżąco, jak wygląda. I jak widzicie, jest podwójne nagrywanie, więc nie ma HDR plus 10. Dodatkowo dzisiaj właśnie takie luźniejsze nagranie, bo chwilę czasu się znalazło. Jak jest chwila czasu, no to wiecie, czemu by nie nagrać. U mnie teraz będą nowe też zmiany dodatkowo, bo planuję zakupić obiektyw i klatkę do Samsunga S24 Ultra, żeby to w klatce zamknąć, a na klatkę nachodzą wtedy obiektywy. Właśnie jak będą obiektywy różne i filtry doczepiane, będzie jeszcze lepszy rezultat w nagrywaniu, co wtedy będziecie mogli wtedy ładniejsze jakby oglądać filmy i materiały. Też się to przyda do fotografowania różnych zlotów, samochodów i nie tylko. Dodatkowo w zamiarach mam zamiar kupić nowe słuchawki, bo większość osób nie wie o tym, że moje stare słuchawki za 1300 zł z JBL-a, czyli JBL Thor Pro 2, no jakby nie powiedzieć, wyparowały. Ale nie wyklucza mnie z tego, że ja walczę do końca, jakby to nie patrzeć. Więc zamierzam kupić sobie drugą parę tych samych słuchawek, albo kupię ulepszoną już ich wersję. One kosztują i tyle samo praktycznie, tylko że one były tuningowane, w sensie ulepszane. I teraz nie mam pojęcia właśnie, jak grają, czy będą lepiej grały niż te pierwsze przed jakby ulepszeniami, czy po ulepszeniach będą lepsze. Więc się wszystko to okaże. Zobaczymy, co jak wyjdzie. I na pewno będę chciał kupić estradówkę, więc na pewno będziecie mieli też materiał. Niedługo wam dam recenzję tego telefonu Galaxy Watch 6. Więc to jest taki właśnie krótki odcinek. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Do usłyszenia. Cześć. Ogólnie nagranie w HDR plus 10 prezentuje się właśnie w ten sposób, że tak, trzymam Pionowo telefon, bo właśnie maszeruję, rąk nie mam wolnych zbytnio. Nie mam jak tego trzymać. Właśnie jesteśmy po moich właśnie zakupkach. I tu macie właśnie test, jak radzi sobie powiedzmy HDR 10+ w ciemnościach. Jak zobaczycie, nie ma tragedii, majstry. O, cyk. Jeszcze tu mogę w ustawieniach podjaśnić, ale nie mam jednej ręki wolnej teraz, więc tak naprawdę nic tu zbytnio nie zdziałam. Dam na 0,6 obiektyw. No, teraz właśnie macie 0,6 obiektyw. Właśnie taką perspektywę widzicie. Taką macie. Nie wiem się po zawodach jeszcze czuć. <laughs> Trochę Poznań wykończył na zawodach, nie ukrywam. Ale co ja poradzę? O, tu macie autko. Bek. Zobaczę, jaki rezultat wyjdzie z nagrywania. I teraz macie zoom razy 3. Na trzykrotnym zoomie to tak widzicie w tym momencie. Zobaczymy, czy stabilizacja zachowana jakby ekranu, czy nie, bo nie testowałem. Tak na zoomie, jeszcze nocą. <laughs> A stabilizacja ma ciężej jakby pracować po cienku, bo nie ma światła. Stabilizacja jest tu tak wybudowana w Samsungu, że ona dzięki właśnie świetle właśnie utrzymuje tą stabilizację i tym podobne. A tu jest ciemnota, ciemność dosłownie i właśnie nie wiem, jak u was to będzie widać. Spróbuję wyjebać wam bardziej jaśniejszy ekran, o, w ten sposób, żebyście mogli też coś widzieć. I właśnie to jest właśnie takie krótkie nagranie, bo jestem właśnie po zakupkach, tak jak już mówiłem, energetyki są. Dwa kupione kolejne dzisiaj, czyli łącznie będzie ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, 2500 mililitrów energetyka. Ładnie. Po krótkiej takiej matematyce, plus dzisiaj wleciała jedna kawa, czyli 420 mililitrów. No. Pamiętajcie, trzeba się nawadniać, to podstawa, ale wodą. Nie róbcie tego błędu co ja. Bo picie dużej ilości energetyków nie jest skazane, bo to szkodzi naszemu zdrowiu i organizmowi. No wiecie, lepiej sobie zdrowie zachować na stare lata, żeby później po lekarzach nie latać.
Ale no. Tak samo nie zauzależniajcie się od energoli, bo jak się zauzależnicie, tak jak ja, no to będziecie je żłopać, żłopać jak ja i będą później problemy. Drgawki, nadpobudliwość, bezsenność albo tego typu. Będziecie mieli problemy. Więc starajcie się unikać energetyków. Najlepiej jakbyście pili se, mówię, jak najlepiej. Najlepiej to jak w ogóle nie będziecie pić, ale wiecie, jak już pijecie, no to tak z umiarem. 2 dziennie max, 250 oczywiście. Albo na tydzień łyknąć 500 se. Albo co 2 dni se pić po 500. Jak już tak chcecie naprawdę pić. Bo jeżeli nie, no to starajcie się unikać. Pamiętajcie, żeby dbać właśnie o formę, o kondycję, o zdrowie, żeby być wytrzymałym, być zdrowym i pełnym sił. Dodatkowo aktywność fizyczna dla nas jest bardzo potrzebna, bo akurat to dla naszego zdrowia bardzo dobrze oddziaływuje. Poprawia nasze też osiągi, wzmacnia organizm, co ważniejsze. Więc nie niszczcie se zdrowia, szanujcie je, ale też pamiętajcie, żeby się bawić życiem, bo życie ma się tylko jedno. Może najlepiej się właśnie bawić życiem, ale też z głową, z umiarem i bezpiecznie. Najlepiej też alkoholu nie pić, bo alkohol niszczy to ogromnie nasz organizm. Wiem, że możecie mnie teraz zjechać, ale prawdy się nie oszuka. Zdaję sobie sprawę, że mogą być hejterzy i tego typu, ale co ja wam poradzę? Prawda jest i tylko jedna, że alkohol szkodzi i jest niezdrowy. No. I więc macie tu dołączone takie wideo, spróbuję to wam wstawić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A ja dziękuję wszystkim wam za oglądanie, teraz naprawdę. I do usłyszenia.